Co to ma być do cholery? Meldowali mi, że od tygodnia spóźniasz się na zaprawę. A biurko, gdy masz służbę, to jeden wielki burdel. Kanapeczki, herbatka, kawka, ciasteczko, papierki po cukierkach. Brakuje tylko, żeby ci dziewczyny tańczyły na blacie. Czy ty wiesz, że służba dyżurna to nie wczasy letniej kolonii? To nie jest przedszkole, szeregowy. Tu jesteśmy, żeby służyć, a nie obijać się i liczyć na to, że inni wykonają twoją robotę. Jakim prawem ignorujesz rozkazy starszego specjalisty Bobra? Czy ty wiesz, co to jest odpowiedzialność? Twoje lenistwo i lekceważące podejście do swoich obowiązków naraża nie tylko ciebie, ale i mnie. Jeden słaby punkt na kompanii to zagrożenie dla wszystkich żołnierzy. Natychmiast masz się ogarnąć. Widzę cię za 15 minut przy biurku podoficera dyżurnego. W całym oporządzeniu. FO, maska przeciwgazowa i tak dalej. Pójdziesz ze swoim dowódcą drużyny na pas taktyczny. Da ci taki wycisk, że pożałujesz dnia, w którym ubrałeś ten mundur. Czy to jasne, szeregowy?
Tak jest, panie poruczniku.
Możesz odejść.
Tak jest, panie poruczniku.
O, cześć, Nynuś. Coś ty taki przestraszony?
No, słyszałem, jak pan porucznik na ciebie krzyczał. Pewnie wszyscy słyszeli, nawet na dolnej kompanii.
Co?
No, że krzyczał na ciebie.
Co?
No, że...
Czekaj, nic nie słyszę. Co mówiłeś?
A co to jest?
Nynuś, pamiętaj, ochrona słuchu to podstawa na strzelnicy, a ja uważam, że u dowódcy w kancelarii też jest potrzebna.
Słyszałem, że pan porucznik na ciebie krzyczał, a kapral ma cię przeczołgać po pasie taktycznym.
Właśnie niewiele słyszałem przez te stopery, ale o kaprala to się nie martwię, bo ma dług u mnie. Dzisiaj go spłaci, jeśli pan porucznik nie będzie na nas patrzył. <laughs>